Niedawno mieliśmy do czynienia z blackoutem w Ameryce Południowej, największym takim wydarzeniem na tym kontynencie, który objął kilka państw i ponad 50 milionów ludzi. Blackout, czyli brak zasilania w energię elektryczną na dużym obszarze kraju. Tam prawdopodobnie przyczyną była problemy z siecią elektroenergetyczną. W Polsce także z tego powodu mieliśmy już do czynienia z podobnymi wydarzeniami. Niemal dekadę temu północno-zachodnia Polska była pozbawiona energii elektrycznej właśnie ze względu na zerwanie linii elektroenergetycznej przez mokry śnieg zimą, ale także latem duże obciążenie sieci i nagrzewanie się przewodów, które niebezpiecznie nisko zaczynają nam zwisać. W Polsce ryzyko blackoutu można szacować na sporo poniżej 1%. Nasza infrastruktura jest zdublowana, zwykle wyłączenie jednej sieci nie doprowadzi do blackoutu. Nawet wyłączenie dwóch teoretycznie najczęściej nie powinno do tego doprowadzić, ale oczywiście tego już nie można wykluczyć.